Wyprawa w nieznane.
Wy nie możecie szybciej iść? Czeka nas sporo pracy, a wy się grzebiecie.
Ale właśnie nie wiem, co ty cały czas o tym grzebaniu opowiadasz.
Stop! Powiedz nam wreszcie, gdzie ty nas ciągniesz. A ja sobie piach z butów wysypię. Co mnie podkusiło, żeby z nim łazić?
No to nie pierwszy raz przecież jesteśmy przez niego motani. On jest jakiś... jakiś... Nawet mi słów brakło.
Możecie mnie wysłuchać?
Jak ostatni raz cię posłuchaliśmy, to pamiętasz, co się działo? Szukaliśmy legendarnego kwiatu paproci.
No i?
No i ciekaw jestem, kto wpadł na pomysł, że jest on odciśnięty w węglu. A ten niby znalazł się u nas w składzie opału.
Przypomnę, że był to sam miał węglowy i psy strzegące wejścia.
Rozpoznanie terenu akcji trochę szwankowało, ale teraz jestem przygotowany.
Na co przygotowany? Włóczysz nas po jakichś piaskach. Myślałem, że jak idziemy nad Kamienną, to będziemy się kąpali, ale po co nam te łopaty?
A wy chcecie znać odpowiedź, czy tylko chcecie zadawać pytania? Gadacie jak baby.
No sorki, ale wydaje mi się, że jestem babą. Choć bardziej lubię określenie kobieta.
No tak, chyba niezbyt trafiłem z tym porównaniem.
Nie pierwszy raz.
Lepiej nie kończ. No, o, tutaj usiądźmy. Górka jest, widok ekstra na okolice. Tu wam wszystko opowiem.
Nareszcie. Tylko poczekaj, wezmę duży oddech, bo coś mi się wydaje, że ta opowieść mnie porazi.
Zaprosiłem was tutaj, bo moja ukochana Zosia, jak wiecie, niedługo ma imieniny.
A powiesz coś więcej? Czy mam cię tą łopatą zdzielić, bo nic nie rozumiem?
A tak się przypadkowo składa, że nie mam gotówki na zakup prezentu.
A bo ostatnią gotówkę wydałeś na kupno samochodu, który stoi teraz u mechanika.
No i nie zachowuj się jak Zosia, no. No proszę cię.
Dobra, opowiadaj dalej.
Nie mam pieniędzy na prezent, ale mam pomysł, jak go zdobyć.
No to nas może łaskawie oświeć.
Właśnie.
Ha, hematyt. Hematyt, moi drodzy. Jubilerski kamień, który jest przebojem ostatnich lat i występuje w naturze. Właśnie tu, nad rzeką Kamienną.
Ja pierdykam. Znowu daliśmy się wkręcić. Wiedziałem, a mimo to jak baran poszedłem za tym.
Spokojnie, bez rękoczynów. A ty mi łaskawie odpowiedz na jedno pytanie.
Pytaj o wszystko. Jestem przygotowany na cios z każdej strony. Nic mnie nie zaskoczy.
Skąd pomysł? Jak na to wpadłeś, geniuszu podarków?
Ha! To było w gruncie rzeczy proste. Tylko trzeba użyć do tego <laughs> ha, ha, mózgu.
<laughs> No, mów, mów. Zaczyna się ciekawie.
Ha! Tereny wokół Skarżyska Kamiennej od niepamiętnych czasów były obszarem szczególnie uprzywilejowanym dla działalności człowieka. Po raz pierwszy pojawili się tutaj ludzie neandertalscy. Może nawet dotarli tu ci, którzy mieszkali w jaskini Raj.
Dobra, wróćmy do hematytu.
<clears throat> W dolinie rzeki Kamiennej natrafili na czerwony proszek, którego złoża zlokalizowane były w piaskowych wydmach nad rzeką. Wykorzystywali go do posypywania ciał zmarłych towarzyszy, czego ślady zachowały się we wspomnianej jaskini.
Jaki to ma związek z naszą wyprawą?
Ajajajaj. Mniej więcej dwanaście tysięcy lat temu miejscem tym ponownie zainteresowali się nasi protoplaści. Osiedlając się nad rzeką Kamienną, znajdowali złoża cennego barwnika, który po wydobyciu i ewentualnej przeróbce był znakomitym towarem mającym zbyt w promieniu około czterystu kilometrów, czyli praktycznie całej dzisiejszej Polski, a nawet poza jej granicami. Popatrzcie dookoła. Tu właśnie, tu były kopalnie. Setki, jeśli nie tysiące kopalni. Dziś na ten teren mówimy Rydno, ale to polskie Eldorado.
No szkoda, że ja wódki nie wziąłem, bo właśnie teraz bym się napił.
Mm, czyli celem naszej wyprawy są kopalnie ochry. Bo tak wtedy mówiono na ten materiał.
Bingo! Wtedy używany był jako czerwony barwnik, czyli tlenek żelaza, który zalega w zlepieńcu pstrego piaskowca. Był ceniony jako barwnik, ale dopiero wiele lat później znalazł uznanie u jubilerów. To jest cel naszej wyprawy. Tu wszędzie były kopalnie, więc nie ma sensu iść dalej. Kopmy tutaj.
Jeszcze jedno pytanie.
Ale proszę bardzo.
Czy zdajesz sobie sprawę, że minerał wydobywano tu jako czerwony lub brunatny proszek lub żwirek?
E, moja droga, no, chyba szukasz dziury w całym. Opracowania naukowe podają, że czasem były większe kamyki. Otoczaki.
Człowieku, słyszysz się? Czasem!
Ale ja już widzę na szyi Zosi czarne hematyty, oszlifowane, błyszczące, z daleka wyglądające jak korale. Widzę uśmiech Zosi i widzę nagrodę dla mnie od wdzięcznej kobiety.
Ja nie wytrzymam, no zamorduję go, a ciało zakopię tu, dokładnie w tym miejscu. Mam nawet łopatę, to będzie łatwiej i wysmaruję go tym czerwonym po prostu...
No niestety, klejnoty potrafią zaślepić niejednego. Czasem.
Dziękuję wam. Koniec nagrania. Teraz możecie z Adrianem zrobić, co chcecie.
Tylko proszę go nie uszkodzić, bo będzie nam jeszcze potrzebny.
Akcja tego odcinka może się rozgrywać wszędzie, bo jak mnie pamięć nie myli, to interesuje nas teren pomiędzy Skarżyskiem a Wąchockiem.
No tak, ale można go określić jednym słowem. Rydno.
Mm, wpada w ucho. Dobrze brzmi. Marketingowo jest okej, tylko <laughs> gdzie to jest?
Fachowcy zapisali tak. Rezerwat Rydno objął część doliny rzeki Kamiennej, od wschodnich obrzeży Skarżyska Kamiennej po górę Świętego Rocha w Wąchocku.
Duży teren. A nam potrzebny jest jakiś przykład, charakterystyczne miejsce.
To właśnie Góra Świętego Rocha, no albo odbywające się w Wąchocku pikniki archeologiczne.
Mm. A wracając jeszcze do tej nazwy Rydno. Gdzie to jest?
Hm, nigdzie i wszędzie.
A na poważnie, nazwę wymyślił jeden z odkrywców tego fenomenu, profesor Krukowski. Posłuchaj oficjalnego zapisu. Nazwa Rydno nie funkcjonuje na mapach topograficznych, z wyjątkiem wydawnictw lokalnych, i jest nowotworem językowym wymyślonym przez profesora Stefana Krukowskiego na oznaczenie obszaru, na którym występują liczne ślady pozyskiwania hematytu przez społeczności pradziejowe. Charakterystyczny kolor hematytu i otrzymywanej z niego ochry od ciemnożółtego poprzez czerwony aż do wiśniowo-fioletowego i skojarzenie ze słowami rudy, ryży, rdza doskonale tłumaczą, dlaczego profesor Krukowski wymyślił taką nazwę.
Hmm. A masz jeszcze jakieś ciekawostki o tym miejscu?
Mam, ale dajmy szansę naszym aktorom, niech się wykażą.
Koniec odpoczynku. Nagrywamy scenę z wycieczką. Będziecie spacerowali po piasku, ale to nie nadmorska plaża. Zaczynamy!
Panie przewodniku, czuję się, jakbym po pustyni Błędowskiej maszerował albo po jakiejś innej Saharze.
O, słoneczko tak przypieka, że zaraz jakieś omamy będziemy mieli.
No ja to już mam. Widzę restaurację i lodówkę z...
To Fata Morgana. Musi ci wystarczyć woda, którą dźwigasz w plecaku.
Nie chcę pana straszyć, ale może być lekko ciepła.
Nie, znikąd pomocy.
Oj, niech pan nie przesadza. Właśnie to, że zaczęło się ocieplenie, sprawiło, że rozpoczął się schyłek rozkwitu rydna.
Wreszcie zaczyna pan ciekawie opowiadać. Ale może siądziemy gdzieś, bo piasku mam już w butach tyle, co w klepsydrze.
Mm, dobry pomysł, tym bardziej, że jesteśmy u celu. O, tu, z tego pagórka. Będziemy mieli wyśmienity widok.
No i dobrze. My polegujemy, a pan opowiadaj.
Oho, coś mi się wydaje, że mój małżonek szykuje się do snu.
Jak opowieść będzie słaba, to nie powiem, przytnę komara.
Ach, tak. Um. Badania na terenie obecnego rezerwatu mają bardzo starą tradycję. Nieraz to myślę, że to scenariusz filmu sensacyjnego.
No, to zasiałeś pan ziarno ciekawości. Dawaj pan dalej.
Po raz pierwszy prowadzono tu wykopaliska już w tysiąc dziewięćset dwunastym roku.
No to chyba jednak nie usnę. Poważnie pan mówisz?
Jak najbardziej. Ha, badano wtedy cmentarzysko ciałopalne z okresu wpływów rzymskich leżące na wydmach między Wąchockiem a Marcinkowem Dolnym. Pracę prowadził Leon Kozłowski.
No to muszę przyznać, że zapędził nas pan w kozi róg.
Nic o tym nie wiedziałam.
<laughs> Poczekaj, żonko. Włączę sobie nagrywanie w telefonie. No, już. Możesz to powtórzyć? To niepowtarzalna chwila. Moja prywatna alfa i omega czegoś nie wie.
Ale ja przynajmniej potrafię się przyznać. A ty, jak popsuła się pralka...
Proszę państwa, może wróćmy do odkrywania historii. Mam wreszcie szansę zabłysnąć swoimi wiadomościami, więc...
No pewnie, niech pan opowiada. My posłuchamy.
No jasne, tylko powtarzam. Ciekawie pan opowiadaj, bo usnę.
Musiało minąć wiele lat, zanim na gruntach Marcinkowa zaczęło się coś dziać. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym pojawił się tutaj Ludwik Sawicki, odkrywając kilka ciekawych stanowisk.
Ale nie opowiadaj pan tak naokoło. Konkretnie poproszę.
Dobrze. A Sawicki powraca nad Kamienną w latach tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim dwudziestym piątym. Prowadzi wykopaliska w rejonie Łyżew, Nowego Młyna i Grzybowej Góry.
No i ty budujesz pan napięcie jak porządna turecka telenowela. No, no do konkretów, co znaleźli?
Niewiele o tych badaniach wiem, bo część materiałów uległa później zniszczeniu podczas oblężenia Warszawy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
O kurczę, pomyślcie. Teraz niezwykłe nagromadzenie śladów obozowisk łowców reniferów, ich pracowni narzędzi krzemiennych i pozostałości kopalń wydobywanego przez nich hematytu przetrwało tysiące lat. A jak już zostało ponownie odkryte,
To niszczy to, choćby przypadkowo. Człowiek, no mówię o tym, Hitlerze, który naukę podporządkował swojej szalonej wizji.
Ale tak popędziliśmy trochę z tą naszą historią i umknęła nam jeszcze jedna data. tysiąc dziewięćset trzydziesty siódmy rok. I tu, uwaga, teren odwiedzają amatorzy, którzy współpracują z archeologami.
społeczna siła poszukiwań zawsze przynosiła pozytywne efekty. Tu było podobnie?
O tak, nawet doszło do spektakularnych odkryć, których dokonał przodownik Policji Państwowej Władysław Okrutny.
No to panie przewodniku, mm, no nie będę spał, ciekawie pan opowiadasz.
No, taka pochwała to nobilitacja.
Dziękuję. I aby utrzymać ten nastrój euforii, będę opowiadał dalej. We wspomnianym roku pojawił się też tutaj profesor Stefan Krukowski, właściwy odkrywca kopalni hematytu oraz ich związku z koncentracją osadniczą w Dolinie Kamiennej.
Zaraz, zaraz, coś mi się po głowie kołacze, że człowiek o takim nazwisku przyjeżdżał tu podczas okupacji, ale hmm, chyba coś pomieszałam.
Nie, no nic pani nie pomieszała. Dokładnie tak było. Mimo wojny Krukowski odwiedza Dolinę Kamiennej, prowadząc badania powierzchniowe.
No niesamowite.
Te wieloletnie badania, zamieszanie i cała ta otoczka sprawiły, że w pięćdziesiątym siódmym roku wpisano obszar obecnego rezerwatu do rejestru zabytków.
Długo to trwało, ale udało się uratować to, co skryła ziemia.
Ja tak się zastanawiam, czy ta ziemia, ten piasek nie był dla okolicznych mieszkańców cenniejszy niż jakieś kamyki, skorupy czy inna ochra?
Trafił pan w samo sedno.
Krukowski usiłował chronić obszar rezerwatu poprzez oznaczenie przy pomocy specjalnych słupów żelaznych z tabliczkami stref chronionych oraz miejsc, gdzie możliwy był pobór piasku.
Eee, tabliczki to myślę, że naszych rodaków nie powstrzymały.
No nie powstrzymały. Słupy szybko poginęły, a dochodzenie milicyjne nie ujawniło sprawców kradzieży. Wieść gminna niesie, że podobno posłużyły jako materiał do wyrobu krzyży cmentarnych.
I co? Tak po prostu najpierw odkryto, a potem te wszystkie skarby razem z piaskiem do betoniarki trafiały?
Próbowano przerwać ten proceder. W latach sześćdziesiątych zatrudniono nawet dwóch strażników. Po jednym w Grzybowej Górze i Marcinkowie Dolnym, ale sami wiecie, jak to jest.
No mów pan, jak to się skończyło.
W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku sprecyzowano granice chronionego obszaru oraz został powołany formalnie rezerwat Rydno, ale według mnie było już za późno. Wiele stanowisk było bezpowrotnie straconych. Na przykład cmentarzysko kultury łużyckiej przy torze kolejowym na pograniczu rezerwatu.
Dziękuję wam za nagranie. Ja się pakuję i jadę zobaczyć, co tam jeszcze pozostało.
Spokojnie, spokojnie, nie masz się gdzie spieszyć. Na terenie rezerwatu obowiązuje zakaz naruszania podłoża ziemnego oraz wznoszenia jakichkolwiek obiektów bez uzgadniania ze Świętokrzyskim Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków w Kielcach.
No to jak ja się dowiem o historii osadnictwa z czasów kultury mustierskiej?
Ty do mnie mówisz te słowa? Nie mam pojęcia. Masz tu notatki, czytaj, ucz się i podziwiaj zdjęcia.
Był to kolejny odcinek słuchowiska Wyprawa w nieznane. Wystąpili Mirosław Bieliński, Dionizy Krawczyński, Ewelina Gronowska, Krzysztof Grabowski, Adrian Wajda. Scenariusz i reżyseria Dionizy Krawczyński. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Produkcja Polskie Radio Kielce.